Dzień dobry, nazywam się Joanna Laprus-Mikulska, jestem redaktor naczelną wydawnictwa Świat Książki. Razem z Waszymi nauczycielami chciałam zachęcić Was do udziału w międzyszkolnym konkursie recytatorskim zorganizowanym z okazji setnej rocznicy urodzin Krzysztofa Kamila Baczyńskiego oraz z okazji Światowego Dnia Poezji. W wierszach Baczyńskiego zakochałam się jako mała dziewczynka. Czytała mi je mama. Kiedy poszłam do podstawówki, wiele z nich umiałam już na pamięć. Dzisiaj pracuję w wydawnictwie książkowym, jestem wydawcą. Wydaję polską literaturę, polskich autorów, ale moja miłość do Krzysztofa Baczyńskiego trwa nadal. Kilka lat temu udało mi się wspólnie z Biblioteką Narodową wydać tomik wierszy Krzysztofa Baczyńskiego, który jest reprintem, który to właśnie tomik wierszy Krzysztof Kamil Baczyński specjalnie stworzył z okazji ślubu dla swojej ukochanej Basi. Rok później stworzył również dla niej poemat, który nazywał się Serce jak obłok. Proszę bardzo, to właśnie jest on. Ten poemat był ostatnim prezentem Krzysztofa dla Barbary. Zachęcam Was do wzięcia udziału w konkursie z całego serca. Regulamin będzie dostępny na stronie internetowej szkoły, która organizuje konkurs, a na pewno też zostanie przesłany do Was przez Waszych nauczycieli polonistów. Czytajcie, recytujcie, kochajcie Baczyńskiego.